Ona mnie nie chce, ale mam plan. Krzyczę, ale, ale duży portfel mam. Nie chcesz ze mną zagrać, no to zagram sam. Ale, ale mówię jej, ale, ale na bank.
Ona mnie nie chce, ale mam plan. Krzyczę, ale, ale duży portfel mam. Nie chcesz ze mną zagrać, no to zagram sam. Ale, ale mówię jej, ale, ale na bank. Ona mnie nie chce, ale mam plan. Krzyczę, ale, ale duży portfel mam. Nie chcesz ze mną zagrać, no to zagram sam. Ale, ale mówię jej, ale, ale na bank.
Wbiłem do szkoły, no i smutno mi jest. Mamo, wolę robić zamiast tego biznes. W mojej głowie tylko siano, pęga i cash. Ona patrzy na mnie, jakby chciała mnie zjeść. Diamenty chciałbym mieć, ale, ale, ale Lambo rozbijać się, ale, ale, ale po mieście wozić się, ale, ale, ale ja chciałbym to wszystko mieć, no i spełnić każdy sen.
Chciałbym mieć, ale, ale, ale Lambo rozbijać się, ale, ale, ale po mieście wozić się, ale, ale, ale ja chciałbym to wszystko mieć, no i spełnić każdy sen.
Ona mnie nie chce, ale mam plan. Krzyczę, ale, ale duży portfel mam. Nie chcesz ze mną zagrać, no to zagram sam. Ale, ale mówię jej, ale, ale na bank. Ona mnie nie chce, ale mam plan. Krzyczę, ale, ale duży portfel mam. Nie chcesz ze mną zagrać, no to zagram sam. Ale, ale mówię jej, ale, ale na bank. Piję, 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 piję do dna. Oczywiście chodzi mi o soczek Kubusia. I naprawdę nic dziwnego, znowu jesteś na mnie zła. Tańczę całą noc, ale, ale ty się tylko patrz. Z ziomalami robię hajs, z ziomalami robię trap. Mała, ja podbijam kraj, dzieciak se podbija świat. Ale, ale krzyczę ja, ale, ale krzyczy Staś. No bo w każdej podstawówce wiedzą, jak się nazywam.
Ale, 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 ale Ale, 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 ale.
Ona mnie nie chce, ale mam plan. Krzyczę, ale, ale duży portfel mam. Nie chcesz ze mną zagrać, no to zagram sam. Ale, ale mówię jej, ale, ale na bank. Ona mnie nie chce, ale mam plan. Krzyczę, ale, ale duży portfel mam. Nie chcesz ze mną zagrać, no to zagram sam. Ale, ale mówię jej, ale, ale na bank.